Witam Was. Nadszedł czas finału, czyli piwo, które warzyliśmy na kanale English Pale Ale. Zostało uwarzone, mogliście zobaczyć generalnie proces fermentacji, następnie nagazowania, no i wypadałoby po prostu to piwo spróbować, zobaczyć, jak smakuje. Stoi w kegu już od jakichś 2 albo i 3 tygodni, więc tutaj przechodząc do konkretów, jest butla z gazem, jest nagazowanie 0,6 bara. No i przy tych wszystkich rzeczach, o których Wam mówiłem, czyli nagazowaniu, przy nagazowaniu takim, a nie innym, czyli przy tych strzałach ciśnienia, wyszynk piwa, no niestety nie mogę podjechać bliżej, ale może zrobię coś takiego, żebyście dokładnie widzieli, jakie jest wysycenie i tak dalej. Mniej więcej takie. Taki sobie zrobimy mały. Wygląda to tak. Ja się nie chcę teraz naostrzyć. O. No dobra, jest nieumyte szkło. Znaczy umyte szkło, nie wiem, co tam się stało, czemu tak, a nie inaczej. Piana jest biała, w miarę dobrze zbudowana, drobnoziarnista. Kolor jest, krótko mówiąc, tu świeci dyfuzor, stąd piwo wydaje się ciemniejsze. Jest taki typowo herbaciany, Earl Grey jasne. Chociaż w filmie widać to jako coś ciemnego. Aromat ziołowy, ziemisty, taki typowy dla chmieli brytyjskich. Z lekką dawką jednak alkoholu. Tak se wyszło. Nasycenie jak to w EPA. Piwo mocno wytrawne, trochę gorzkie, trochę za gorzkie, na pewno jak na styl za gorzkie. Od razu widać, kto je robił. Ale może tak, gorzkie to może źle powiedziane. Chociaż w ogólnym słowa znaczeniu na pewno gorzkie. Mocno wytrawne. Nasycenie jest, mogło być większe, aczkolwiek akurat w tym stylu jest ok. Znaczy jest po prostu niskie. Jest niskie. Czyli właściwie w stylu jak na bitera.
Piana się nie trzyma. Jest, ale szału nie ma. To też jest trochę wina tego, że przez ostatni tydzień ja nie miałem podpiętej butli z gazem w ogóle. Ani nie piłem tego piwa, ponieważ sprawa wygląda w ten sposób, że <laughs> tyle tego robię, że nie jestem w stanie tego pić, więc daję moim rodzicom. Więc postanowiłem zanieść tam butlę, keg i oni sobie szybciej radzą niż ja, emeryci. I jeszcze szczęśliwi, bo ci, którzy dostają emeryturę czy rentę, emeryturę, u nas to może być różnie. Więc tak, jest okej, no. Jest w stylu. Jest ryzyk wypuszczać takie piwo na rynek, ponieważ jest zapotrzebowanie na te trzy cudowne literki IPA. No i tego nie zmienimy. Dobre piwo, takie kurczę herbatnikowo, herbaciano, ziołowo, przyprawowe, ziemiste. Z dosyć ciekawym aromatem, który jakby oferuje delikatną odskocznię od tego, co w tej chwili, czego jest pełno na rynku, czyli IPA. Piwo będzie się nazywało Albion. Dokładnie nie wiem, ale chyba na święta wielkanocne powinno być już w sklepach. Warzone w Toruniu. Klasyk. Znaczy mi pasuje. Ten alkohol się jakoby schował. Piwo zostało podane w 10 stopniach. Alkohol się schował, więc jest jakby... jest okej. Oklejanie jest takie. No jest. Mówi, że jest. Drogie. Nie ma co czarować. Tak to mniej więcej wygląda nagazowanie, wysycenie piwa w kegu Cornelius. Potem możemy sobie podawać. Bardzo wygodna sprawa, ale też i droga, jeżeli chodzi dla użytkowników domowych, więc czy warto? Ma to swoje plusy i minusy. Butelkę możemy wszędzie zabrać, możemy się w depozycie piwnym wymienić, zamienić. Tutaj wszystko odpada, praktycznie jesteśmy przywiązani do jednego miejsca. Z drugiej strony możemy sobie ładnie zagrać, że o proszę, mamy tutaj keg i tak dalej, wszystko się ten... Mamy szacun, podziw, szacunek, czerwone dywany, kwiaty, dziewczyny, wywiady.
Na pewno jest wygodniej. Odpada mycie butelek, sterylizacja, czyszczenie, bla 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 i takie inne wszystkie duperelki. Tutaj po prostu myjemy keg, to jest nierdzewka, więc mycie jest mocno ułatwione, wszędzie jest dojście, nawet moja gruba łapa wchodzi do samego dna. Mycie, sterylizacja, nalewka, strzały po 3 bary. I tak na siłę, na drugi dzień można pić. Jeżeli się nie spieszy, to spokojnie za tydzień jest gotowe do wypicia i świeże. Można pić dosyć długo. To piwo akurat będzie pite przeze mnie chyba przez miesiąc albo i dłużej, więc minus cena kompletu. I tym minusem się z wami żegnam.